Macie panowie pięć minut i nic dłużej.
Oczywiście. Dziękuję bardzo, pani marszałek. Szanowna pani marszałek, Wysoka Izbo, otrzymałem takiego es em esa od jednego z dyrektorów szkół i myślę, że on jest świetnym podsumowaniem tego, co się dzieje w Ministerstwie Edukacji Narodowej. Ministerstwo Edukacji Narodowej uważa, że świadectwa zgodne ze stanem faktycznym są nieważne, bo są niezgodne z rozporządzeniem, które co prawda jest nieaktualne, ale nikt go nie znowelizował, więc jest nadal obowiązujące. Proszę Państwa, trzeba sięgnąć do klasyki polskiego filmu i powiedzieć: niezły macie siostry bałagan w tym archeo. Niezły macie bałagan w tym archeo. Tylko szkoda, tylko szkoda, że kosztem tego bałaganu dzielicie się z tysiącami uczniów, którzy dzisiaj i rodziców, i rodziców uczniów, którzy dzisiaj cierpią z powodu tego bałaganu, tego niechlujstwa, zaniedbania i nie uczestniczą w rekrutacji albo w ramach tej rekrutacji są odrzucani na etapie ubiegania się o y, y, przyjęcie do szkół, do szkół średnich. To jest dramat, to jest dramat. Takiego dramatu w ministerstwie jeszcze nie było. Ale wiecie Państwo, pośród wszystkich, pośród wszystkich rzeczy, zaniedbań, niechlujstw, yy, dramatów w szkole zaledwie po półtora roku rządzenia przez najgorszą minister edukacji narodowej w historii Rzeczpospolitej Polskiej, w historii najsłabszego rządu trzeciej Rzeczpospolitej Polskiej. O tym wszystkim będą mówić moi przyjaciele, posłanki i posłowie, posłowie Prawa i Sprawiedliwości za chwilkę, pewnie w kilkudziesięciu pytaniach. Jedna rzecz jest najbardziej dramatyczna. Pani minister, dlaczego pani tak bardzo nie lubi narodu polskiego? Dlaczego pani do tego stopnia nie lubi tego narodu, że pani nawet rezygnuje z nazwy minister edukacji narodowej? Dowodów na to jest ogromnie wiele, bo przecież to jest szatkowanie lektur, wyrzucanie z lektur obowiązkowych tego kodu genetycznego narodu polskiego. To jest kwestia wpływania niezgodnego z konstytucją na działania, które mają zmierzać do demoralizacji, deprawacji dzieci, niezgodnie z prawem rodziców do wychowania dzieci zgodnie ze swoimi przekonaniami, ze swoim światopoglądem. Dlatego, pani minister, takie świadectwo szkolne za chwilkę pani wręczę, mam nadzieję, że pani przyjmie. Z tego świadectwa wynika prosta rzecz. Pośród wszystkich niedostatecznych ocen z przedmiotów takich jak polski, matematyka, fizyka, chemia, historia, jest jednak jedna ocena celująca. Celujący za zdradę narodową. Za zdradę narodową.
I jeszcze ma pani szczególne osiągnięcia. Realizacja ideologicznej i politycznej agendy kosztem jakości edukacji, antypolska propaganda, likwidacja prac domowych, ograniczanie fizyki, chemii, historii, religii, edukacja seksualna wbrew rodzicom. Nie otrzymała pani promocji do dalszego pełnienia funkcji edukacji narodowej, ministra edukacji narodowej. Wie pani dlaczego? Dlatego, że pani nigdy porządnie nie przeprosiła również za te haniebne słowa. Za te haniebne słowa w rocznicę wyzwolenia Auschwitz-Birkenau. Haniebne słowa oskarżające naród polski, naród polski o to, że to my i nasi rodacy budowali obozy pracy, które następnie zamienili się w obozy koncentracyjne. Wstyd, hańba, skandal, pani minister. Do dymisji.
I zapraszam pana posła Dariusza Piontkowskiego, który będzie kontynuował głos wnioskodawców.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, widać, że w PiSie nerwowo, skoro panu Czarnkowi przypomniało się, że coś wie o oświacie. Ale kompromitacja. Ludzie, pytacie o programy nauczania.
Pani poseł.
Pan nawet nie wie, panie Czarnek, że programów nauczania nie kształtuje minister edukacji narodowej. Więc pan tego nie wie. Jest to wyjątkowo kompromitujące. Proszę uspokoić.
Pani, po, pani minister, chwileczkę. Pani minister, chwileczkę.
No poczekam, bo tu bezdomna posłanka się denerwuje.
Pani poseł, pani poseł, zwracam pani uwagę, że zakłóca pani obrady Sejmu. Proszę kontynuować, pani minister.
Uspokojeni? No to posłuchajcie. Po pierwsze, nie wiem, gdzie pan Czarnek się podział, ale może się dowie, czym zajmuje się Ministerstwo Edukacji Narodowej. Otóż Ministerstwo Edukacji Narodowej nie zajmuje się programami nauczania, tylko podstawami programowymi. Można to było ogarnąć przez parę lat. Nawet pytania nie umiecie zadać porządnie. Nie mówiąc już o steku bzdur i pomówień, no ale czegoż się spodziewać po dzbanie roku. E... Ale co żeście zrobili z oświatą? Co żeście zrobili z oświatą? To może sobie przypomnimy. Wynagrodzenia nauczycieli w waszych czasach najniższe. Nie wzrastały. Nauczyciele, kiedy sprze- Czy
Pani minister, pani minister, ja bardzo panią przepraszam. Szanowni państwo, ja nie słyszałam oburzenia, jak przemawiał tutaj wasz kolega, pan poseł Czarnek, który co drugie słowo obrażał panią minister Nowacką. Nie słyszałam tego. Proszę się uspokoić, bo naprawdę będę wyciągać konsekwencje regulaminowe. Naprawdę chcecie tego państwo dzisiaj? Trochę mniej emocji. Pani minister, pani minister, jeszcze chwileczkę.
część z państwa,
Chce pani ze mną jeszcze podyskutować? Pani poseł?
Proszę o trochę spokoju i trochę mniej emocji, a jeśli macie emocje, nad którymi nie panujecie, proszę iść się przewietrzyć przed Sejm. Bardzo proszę, pani minister.
Państwo zapominają, że debatę o oświacie słuchają też dzieci i młodzież. I może byście chociaż przez chwilę, państwo posłowie z PiS, postarali się być dla nich jakimkolwiek wzorem, niekoniecznie negatywnym. Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku szkoła po, do, szkołę, przejęliśmy władzę i zastaliśmy szkołę w kryzysie. Zideologizowaną, niewydolną i kompletnie nieprzystosowaną do warunków zmieniającego się świata. Pamiętamy wszyscy protesty przeciwko destrukcyjnym działaniom waszego rządu. Protest nauczycielek i nauczycieli w dwa tysiące dziewiętnastym roku doprowadził do tego, że prestiż zawodu nauczyciela drastycznie spadł, a nauczyciele czuli się zrezygnowani, pracując w takich warunkach. siedemdziesiąt trzy procent polskich nauczycieli deklarowało niski, umiarkowany poziom satysfakcji z pracy. pięćdziesiąt osiem procent polskich nastolatków twierdziło, że szkoła nie rozwija kompetencji potrzebnych w dorosłym życiu. pięćdziesiąt siedem uczniów, procent uczniów klas czwartych nie czuła przynależności do szkoły. To są badania z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego roku. Osiem lat rządów PiS to postępujący regres zarobków nauczycieli w porównaniu do minimalnej krajowej i do średniej krajowej w gospodarce. Gdy PiS zaczął rządzić, wynagrodzenia...
Panie pośle Czarnek.
Gdy PiS zaczął rządzić, wynagrodzenia zasadnicze nauczyciela początkującego, rozpoczynającego pracę w zawodzie było o dwadzieścia dziewięć procent wyższe od minimalnego wynagrodzenia o pracę, żeby na koniec rządów PiS sięgło niewiele niż pięć procent przez kilka miesięcy, nawet było poniżej wynagrodzenia minimalnego. Pan minister Czarnek teraz krzyczy, ale przypomnę, że na, w budżecie na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok pan minister Czarnek zaproponował nadwy-, nauczycielom podwyżkę dwunastoprocentową, twierdząc, że wyższe zrujnują budżet. Potem w takim wenie przedwyborczej mówił coś o dwudziestu procentach, ale nie zabezpieczył tych środków. Ja wiem, że pan tego nie wie, bo to pan minister się, ministerstwem się w ogóle nie zajmował, ale może się pan dowiedział. Pan ministra Piontkowskiego spyta, on trochę więcej wie. Ehm, A to, co się zmieniło, to trzydziestoprocentowe podwyżki dla nauczycielek i nauczycieli, które zmieniły ich sytuację. W kolejnym roku pięć procent, w kolejnym roku będzie trzy procent. Natomiast bardzo ważnym dla nas jest projekt obywatelski zgłoszony przez Związek Nauczycielstwa Polskiego i ten projekt będziemy procedować i doprowadzimy do tego, że nawet jeżeli kiedyś w dalekiej przyszłości do władzy przyjdą ludzie tak niechętni nauczycielkom i nauczycielom jak wy i wasza władza, to nauczyciele będą zabezpieczeni również prawnie, żeby zarabiali wreszcie godniej. Ale wzrosły też nakłady na edukację. To dzięki Ministerstwu Finansów, ministrowi Domańskiemu zmienił się sposób finansowania oświaty. I tak okła-, nakłady na naukę w sumie wzrosły o ponad pięćdziesiąt pięć procent. To oznacza więcej pieniędzy dla samorządów, dla szkół i dla nauczycieli. Przed chwileczką, przed chwileczką w Komisji, na posiedzeniu Komisji Edukacji przegłosowane zostało pierwsze czytanie z poprawkami karty nauczyciela. Państwo posłowie, to mówię do tych wzmożonych, yy, którzy nie uczestniczyli w obradach Komisji Edukacji, nie zagłosowali przeciwko, bo wiedzą, że to są zmiany potrzebne, wspierające nauczycieli, wspierające nauczycieli, którzy zaczynają pracę i tych nauczycieli, którzy pracują w szkole od dawna. My zastaliśmy szkołę e, zniszczoną też przez waszych politycznych kuratorów. Może państwo tego nie wiecie, to powiem teraz posłom z koalicji rządzącej. Z szesnastu na trzynastu kuratorów, trzynastu z nich było działaczami związanymi z PiS-em, albo wprost działaczami. trzynastu na szesnastu. Niech pani sobie policzy koszty mieszkania komunalnego. I chciałabym zwrócić uwagę, że startowali oni w wyborach samorządowych lub parlamentarnych. Zastaliśmy szkołę, która miała przeładowane podstawy programowe, zwłaszcza w szkole podstawowej w klasach siedem osiem. To był efekt likwidacji gimnazjów, gdzie całe gimnazja trzyletnie upchnięto w siódmej, ósmej klasie. Pan Czarnek też tego nie wie, ale to pan powołał zespoły, które pracowały nad uszczupleniem tych podstaw programowych i my żeśmy część pana pracy kontynuowali, a właściwie pracowników ministerstwa. I to, co pan przed chwilą wykrzykiwał, że żeśmy pocięli podstawę programową, to była kontynuacja działań zaczętych również przez pana, dlatego że wszyscy, którzy znają się choć trochę na oświacie, wiedzą, że podstawy programowe trzeba było uszczuplić po to, żeby był czas na przerobienie, żeby nie budować nierówności. Podstawy programowe zmniejszono o dwadzieścia procent, to większa autonomia nauczycieli w budowaniu programu nauczania, bo przypominam, że ministerstwo nie tworzy programu. Uczniowie mają więcej czasu na przyswojenie treści i nie gonią za materiałem. Zastąpiliśmy H I T, tak bardzo promowany przez was, praktyczną edukacją obywatelską. Nikt nie chciał podręczników H I T u, blisko dziewięćdziesiąt procent nauczycieli w ogóle z nich nie korzystało, bez względu na swoje poglądy. I te wspaniałe podręczniki faktycznie zagościły na dolnych półkach Poczty Polskiej. Od pierwszego września wejdzie edukacja obywatelska, nowoczesny przedmiot, który ma przygotować młodych do bycia Polakiem, obywatelem i patriotą. Wejdzie też edukacja zdrowotna, gdzie aktywność fizyczna, zdrowe odżywianie, cyberbezpieczeństwo i zdrowie psychiczne są ważnym komponentem. Tak, wychowanie seksualne, edukacja seksualna jest potrzebna. Będzie to komponent nieobowiązkowy, będzie to komponent nieobowiązkowy, ale obrona przed złym dotykiem, czy przed pedofilią, czy przeciwdziałanie pornografii jest po prostu potrzebne. Ja rozumiem, że część z państwa może mieć w tej sprawie inny pogląd, ale pomyślcie o dobru dzieci, które mogą od kompetentnych nauczycieli dowiedzieć się, jeśli ich rodzice wyrażą zgodę, w jaki sposób chronić się na przykład przed pedofilami. Eduka- za czasów rządów PiS duża uwaga wszystkich była, była Za czasów rządów PiS duża uwaga oczywiście była skierowana na edukację, niestety w tym negatywnym wymiarze. Pan minister Czarnek, popularnie nazywany wilantropem, przyznawał wille, um, przyznawał nieruchomości, apartamenty różnym organizacjom, które, które miały nawet negatywną ocenę merytoryczną.
Wykluczę zaraz panią z obrad.
Miały negatywną ocenę merytoryczną. My odzyskujemy pieniądze. Odzyskaliśmy już, odzyskaliśmy już prawie trzy i pół miliona złotych. Niech pan coś weźmie. Niech
Panie pośle Czarnek, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan e, obrady Sejmu.
pan się zrobił, panie pośle, pan się zrobił cały czerwony. Zaczynam się martwić. Czy jest na sali jakiś lekarz, bo panu Czarnkowi skończyło ciśnienie niebezpiecznie.
Panie pośle Czarnek, na podstawie artykułu sto siedem. Pani minister, pani minister, pani minister, pani minister.
Ja wiem, słowo willa denerwuje. Ma pan już dwa, dwa, dwie sprawy do prokuratora, dwie sprawy i będzie pan miał zarzuty. Rozliczymy pana za to. Rozliczymy pana za szastanie publicznymi pieniędzmi. Według uznania, bez kryteriów i bez przyzwoitości. I tak jak pana, to wielu innych będziemy rozliczać w tym i w innych resortach za wasze... Doczekacie, nie bójcie się. Mało kto wie, ale był taki program wsparcia edukacji. Wsparcie było jedna czwarta do województwa pana ministra Czarnka. Tak szastał publicznymi pieniędzmi, że z całej Polski jego województwo otrzymywało najwięcej środków. Ale bardzo dużo się zmieniło, proszę państwa, bo my zmieniamy polską edukację. Kuratorzy są kuratorami niepolitycznymi, kuratorami, którzy są realnym wsparciem dla uczycieli. I dzisiaj oglądający nas państwo doskonale wiecie, że znaliście nazwisko chociażby krakowskiej, małopolskiej kurator. Nie wiecie dzisiaj, kto jest kuratorem, bo zajmuje się pracą, a nie polityką, bo zajmuje się kontaktami z nauczycielami, ze szkołami. I ci, którzy wiedzą cokolwiek więcej o świecie, w tej chwili zamilkli.
Kurator z Małopolski miała postępowanie dyscyplinarne i w ogóle nie powinna być kuratorem.
Dalej.
Panie pośle Kmita.
Przyjęliśmy politykę transformacji cyfrowej edukacji. To jest realizacja kamienia milowego K P O. Wy żeście tego nie zrobili. Byliście skłonni rozdawać laptopy bez polityki, która by tłumaczyła, czemu to się wydarza. E, mamy ponad pięć miliardów z K P O, które trafią do szkół na modernizację sieci w szkołach, na zestawy do prowadzenia zdalnych zajęć, laboratoria STEM i A I oraz na cyfryzację egzaminów zewnętrznych. Tyle mówicie o wsparciu e, dla małych środowisk i ratowaniu szkół? No to przypomnę, zamknęliście, e, za waszych czasów zostało zamkniętych tysiąc czterysta trzydzieści pięć szkół.
tysiąc czterysta trzydzieści pięć. I nie mieliście żadnego programu inwestycyjnego, który wspierałby małe szkoły. Żadnego. Mieliście program, który wspierał willę kolegów. My w tej chwili mamy program, który wspiera małe szkoły i ustawę, która pojawi się w konsultacjach, dotycząca wsparcia dla małych środowisk, żeby małe szkoły mogły przetrwać, bo to, panie Czarnek, jest patriotyzm, żeby wspierać społeczności lokalne, a nie żeby krzyczeć i wycierać im sobie gębę.
Ile pani sal gimnastycznych wybudowała w tych małych szkołach? Niech pani powie ile?
Dalej, programy Młodzi Obywatele, Odkrywcy i nasze tradycje, bo my wspieramy organizacje pozarządowe, a nie z nimi nie walczymy.
Ja pani powiem zero, zero.
Dalej, religia w szkołach. sześćdziesiąt dziewięć procent aprobuje niewliczanie oceny z religii do średniej na koniec roku szkolnego. siedemdziesiąt procent aprobuje łączenie klas na lekcji religii w sytuacji, gdy jedna z klas w klasie uczniów uczęszczających na religię jest mniej niż siedem osób. pięćdziesiąt osiem osób, pięćdziesiąt procent osób ogra-, e, popiera ograniczenie lekcji religii w szkołach publicznych do jednej godziny tygodniowo, w tym trzydzieści procent wyborców PiS. siedemdziesiąt dziewięć procent społeczeństwa uważa, że religia na początku lub na końcu zajęć jest niezbędna. Zepsuliście Trybunał Konstytucyjny i teraz uważacie, że będziecie się nim posługiwać. Otóż dopóki nie będzie przywrócona praworządność w Trybunale Konstytucyjnym, to rząd stanowi prawo i to decyzje ministra są w Dzienniku Ustaw. Natomiast, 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 natomiast
Pani minister, ja teraz... Pani minister, pani minister, ja...
rozporządzenia. Ja bym prosiła, żeby się pani posłanka Paluch uspokoiła.
Pani minister, halo, pani minister.
Tak, ja już kończę.
Pani minister, to teraz ja, teraz ja, ja pani przedłużę oczywiście czas.
Pani marszałek,
Pani poseł Paluch na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp trzeci regulaminu Sejmu przywołuje panią do porządku. Panie pośle Czarnek, na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp trzeci regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku. Panie pośle Kmita, na, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu, prowadzenie obrót, obrad. Panie pośle Kmita, na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp trzeci regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku. Trochę mniej emocji, dajcie państwo dokończyć wystąpienie pani minister w spokoju. Za chwilę będziecie mieli po minucie kolejnego swojego wystąpienia i będziecie mogli swoje emocje wyrzucić właśnie tutaj na tej mównicy.
pani marszałek,
Naprawdę proszę o chwilę spokoju. Pani minister, proszę kontynuować.
ale ma pani sto procent racji. Faktycznie dajmy się posłom opozycji wyszaleć przy mikrofonie, uspokoją się, może część z nich coś przemyśli. Ja w drugiej części chętnie opowiem państwu o planowanych reformach, w tym reformie Kompas Jutra, którą wczoraj żeśmy już w pełni sił ogłosili, do której konsultacji państwa zachęcam. Natomiast szanownych państwa polityków zachęcam przede wszystkim do tego, by o świecie mówić merytorycznie, spokojnie i spójnie. Ja wiem, że się nie da, jak pan minister Czarnek był ministrem, ale jednak przynajmniej ci, którzy mają w sercu dobro polskiej młodzieży i polskich nauczycieli, może będą raczyli mówić na temat i prawdę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pani minister.